Moim dzisiejszym gościem jest Konrad Lewandowski. E, Jego najnowsza powieść Złota Kaczka e, ukazała się staraniem wydawnictwa.
Verkis i Ferratus.
E, Co czytelnicy, dzień dobry, witamy Cię serdecznie.
Dzień dobry.
E, Co czytelnicy znajdą w Twojej najnowszej powieści?
No, rozliczenie do bólu, do kości, może nawet do szpiku z tą aktualną wojną polsko-polską. I z góry mówię, że obrywa się wszystkim z obu, z obu stron politycznej barykady, a nawet więcej niż z dwóch stron barykady.
Ale czy to znaczy co? Czy, czy to jest jakaś współ... Czy, czy to jest jakaś współczesna powieść, czy e, fantastyka bliskiego zasięgu, bo wszyscy pamiętają Cię e, przede wszystkim z Noteki.
Tak. No to jest, to jest ten sam cykl.
A, czyli ten sam bohater?
Tak, ten sam bohater, redaktor Tomaszewski, kolejna rzecz o redaktorze Tomaszewskim.
I przybliż, co? Czy to jest zbiór opowiadań, czy, czy powie, powieść?
To jest powieść. Już też druga powieść o redaktorze Tomaszewskim, chociaż startował jako postać z, z cyklu opowiadań.
E, e, I co e, mówisz, że jest dużo analogii ze współczesną rzeczywistością społeczno-polityczną? E, jaki?
No te, an- te analogie się tworzą z każdym nowym newsem.
Ja, ja wiem, że politycy po prostu e, strasznie lubią e, współcześnie e, odwoływać się, traktować literaturę science fiction jako e, nie jako dyzutopię, tylko jako taką instruktaż do działania. E, Z jakimi oskarżeniami spotka się ta powieść? Bo poprzednie, poprze...
No myślę, że zostanie znienawidzona zarówno przez lewicę, jak i prawicę.
to powiedzmy, co, co, le, co lewica zarzuci tej powieści, a co prawica zarzuci tej powieści?
No, yy, lewicy się prawdopodobnie nie, spo, nie spodobają feministyczne obozy koncentracyjne, które są tu opisane.
A prawicy?
Yy, no, atak na Kościół tradycyjnie.
E, o tym porozmawiam w następnym odcinku, natomiast powiedz mi, powiedzmy, jak, jak to się wygląda, czy to jest, bo to rozumiem, fantastyka bliskiego zasięgu,
Mamy, ma, mamy tutaj jeden ze światów, tak.
ale czy bardzo zakorzeniona w naszej rzeczywistości współczesnej, politycznej, czy jakaś, czy bardzo odległa od wizja?
Jest to, jest to historia o miesięcznicy smoleńskiej, która poszła nie tak. Nastąpił kataklizm ontologiczny. Powbijały się w siebie w rejonie krakowskiego przedmieścia rozmaite rzeczywistości alternatywne. Generalnie wyszło tak, że przedstawiciele obu stron barykady dostali to, co chcieli. Znaleźli się w światach e, wymarzonych przez siebie.
Co z jednej strony okazało się problemem, bo te marzenia, znaleźli, ludzie się znaleźli w Polskach, które, które chcieli stworzyć, no ale okazało się, że czegoś nie wzięli pod uwagę przy wymyślaniu tych swoich idealnych światów. To jest raz, po drugie granice pomiędzy tymi światami się ze sobą pozacierały, w wyniku czego te rzeczywistości jeszcze na dobitkę zaczynają się pożerać nawzajem. W każdym razie w rejonie krakowskiego Przedmieścia w Warszawie współczesnej mamy po prostu rejon kolapsu rzeczywistości, w której można trafić w naprawdę bardzo różne miejsca i bardzo różne światy. No jak wspominałem, mo- można trafić do feministycznego obozu koncentracyjnego, jak również do Polski, która jest pisowska do kwadratu, powiedzmy, gdzie się płaci banknotami dwustozłotowymi, na których zamiast króla Zygmunta Starego jest jego brat święty książę Kazimierz.
E, czyli atmosfera dość schizofreniczna, jak z powieści Dicka. Do, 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 jak dla czytelników powiedz, czy, czy um, twoja, twoja powieść w jakiej właśnie takiej atmosferze jest? Czy jest bardzo oryginalna, czy, czy może ktoś odnaleźć takie klimaty z innych e, pisarzy?
No, no, czwórka głównych bohaterów jest paczką warszawskiej bohemy literackiej i oni tam bez przerwy dyskutują o literaturze dawnej lub współczesnej i porównują to, co, co się dzieje wokół nich, z tym, co kiedyś czytali. Więc odniesień literackich jest tutaj dosyć dużo.
A, czyli taka też zabawa literacka dla inteligentniejszego czytelnika, który, który będzie mógł się bawić e, odnajdywaniem e, tropów literackich i e, swoją własną elokwencją.
Tak, a poza tym wyszedł mi z tego przewodnik klubingu, ponieważ to się w zasadzie dzieje w ciągu jednego weekendu. Cała ta akcja, bohaterowie bez przerwy po każdym przeniesieniu do nowej rzeczywistości stają się głodni i spragnieni, więc muszą w każdej nowej rzeczywistości zacząć od zjedzenia czegoś. Więc po prostu jest to non-stop trwająca impreza.
E, czyli, ale podróż też po e, lokalach gastronomicznych znanych, znanych z Warszawy, czy wymyślonych?
Znanych i wymyślonych, albo podkoloryzowanych.
Aha, czyli też lektura dla warszawiaków, żeby mogli odkryć e, e, coś ze swojej rzeczywistości. Wiem, bardzo to lubię, na przykład e, kiedy czytam Marcina Wolskiego. E, jedyny pisarz, który czasami akcję umieszcza w, na moich przedmieściach w Warszawie, więc czuję się jakiś taki dowartościowany. E, co to za wydawnictwo? Czy to jest jakaś nowe wydawnictwo, czy specjalizujące się w fantastyce?
Znaczy, nie no, wydawnictwo Werkis zostało poniekąd założone tylko do wydania tej książki.
Aha.
Czyli jest to twoje wydawnictwo?
No nie, nie moje.
Aha, czyli...
No, bo powiedzmy moje fan, mojego fana.
Aha. Czyli e,
Dzięki, dzięki któremu, tutaj specjalne podziękowania dla Marcina Robaczewskiego, dzięki któremu mogłem skończyć tę książkę.
e, książka jest wydana, gdzie można ją kupić? Czy właśnie na stronie wydawnictwa, jak jest dystrybuowana?
Od najbliższego poniedziałku będzie już w normalnej dystrybucji.
O, czyli jesteśmy na czele. E, na tym kończymy. Zapraszamy Państwa do drugiego odcinku, w którym opowiemy o e, płycie z nagraną Twoją twórczością. E, bardzo dziękuję.